Siemanko w kolejnym odcinku z FIFA 16 Kariera. Przed nami przedsezonowy Europejski Puchar Narodów, półfinał rozegramy z Rotherhamem i zobaczymy, jak tam nasz skład się czuje. W sumie nie najgorzej. Kalo trochę zmęczony, ale mam kogoś w fajnej formie? Nie. Dobra, ja tak zostawię. Nie muszę w sumie zmieniać. Lecimy z Rotherhamem. A nie grałem tych czarnych, będzie lepiej się grało. I zobaczymy, jak sobie poradzimy. Ja to ominę zaraz, jak będę mógł po prostu. Te treningowe. O. I lecimy. Pucharem.
Towarzyskie rozgrywki Europejskiego Pucharu Narodów wkraczają w fazę półfinałów i można już chyba dostrzec styl gry, jaki osiągnąć chcą trenerzy obu drużyn.
Old Trafford.
Za chwilę zobaczymy, który zespół jest lepiej przygotowany do sezonu.
Dziś zobaczymy, jak Greuther Furth zagra przeciwko Rotherhamowi.
What? Rotherhamowi?
Przyjrzyjmy się ustawieniu drużyny na boisku. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem i wspomagającą go ze środka linią pomocy. Oto i ustawienie, w jakim dzisiaj zagra zespół.
Nie znam nikogo.
Trener rywali również wybrał ustawienie 4-5-1. Zawodników czeka sporo twardej walki w środku pola.
Fajnie, tylko nie znam nikogo.
Zapowiada nam się bardzo ciekawy mecz.
Berisha.
Czego możemy spodziewać się po gwiazdach obu drużyn?
Dwie bramki w poprzednim meczu.
Tacy zawodnicy jak liderzy tych dwóch zespołów naprawdę potrafią samodzielnie odmienić oblicze spotkania, a dwóch takich naprzeciwko siebie to gwarancja wspaniałego widowiska.
Super, cieszy mnie to. Lecimy.
Czy Old Trafford ma jeszcze jakąś możliwość rozbudowy?
Po ostatniej przebudowie osiągnął pojemność przedwojennego stadionu.
Caliguri, Pieperman.
Podobno można rozbudować południową trybunę o jakieś 10 tysięcy miejsc i to chyba wszystko. Ale czy potrzebny byłby aż taki koszt?
Giasula, Giasula.
Może być groźnie.
Giasula.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Aj. Face. Jul. Aj, Giasula.
Będzie strzelał, ale świetnie zablokował. Ward.
No, tu próbuję jakąś akcję skombinować piłkarze Rotherhamu, ale nic z tego. Teszeker, Piasula, Sukalo. Pięknie, Żul.
Dobra gra w obronie.
Aj.
Odebrali piłkę rywalom.
Jak na razie nie jest najgorzej. Giesselman. Zagranie do Frejsa, pójdziemy może skrzydłem?
Półfinał Europejskiego Pucharu Narodów to dobra prognoza przed sezonem, ale finał byłby jeszcze lepszy.
Nie, rozegrajmy tu. Żul.
Dlatego te turnieje są tak popularne ostatnimi czasy. Dają realną ocenę poziomu przygotowania zespołów, a przy okazji motywują zawodników i interesują kibiców.
Może pójdźmy skrzydłem. Pójdźmy może skrzydłem. Dobrze, Berisz.
Sędzia odgwizduje przewinienie, była ręka.
Ta!
Niedobrze się stało, to duża nieuwaga ze strony tego zawodnika.
Nie widziałem ja tam żadnej ręki. No okej. Moim zdaniem nie było żadnej ręki, no ale spoko. Leci.
No, może teraz. No i zgranie w pole karne. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu.
O, a pięknie sobie. Uhu.
Uderzenie, no i strzał poszybował w trybuny.
Ładnie bramkarz.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
No to już moim zdaniem nie był taki strzał bardzo groźny dla naszej drużyny. Piasula, główka, Sukalo. Rozegrał. Aj, chciałem rozegrać z pierwszej od razu, no ale z nimi chyba trzeba grać trochę inaczej niż z poprzednimi zespołami w naszej grupie.
Kelly. Ward. Mamy centrę.
Ło!
Przymierzył teraz z woleja. I mamy gola, proszę państwa.
Rozegrali! Nie powiem.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Obrona w ogóle mi się gdzieś wycofała, nie wiem czemu.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Ale ładnie uderzył. Pięknie. Pierwszej. Lee Frecklington. To jest ten ich najlepszy piłkarz.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
No dobra. Zagrajmy to jakoś. Zagraj. Mam nadzieję, że jeszcze to weźmiemy, przechylimy na szale naszą korzyść.
Odebrał piłkę rywalom.
To jest początek spotkania, dopiero 20 minuta spotkania, więc...
Kelly.
Dobra. Julie. Panie sędzio!
Jaka jest decyzja sędziego?
No żółtą proszę mu.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
Richard Smellwood. Czekaj, tu z pierwszej. Już miała być z pierwszej podanie.
Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się.
Już miało być z pierwszej, ale niestety.
Zaczekaj tu. Kubka. A nie ma tam nikogo. Ja chciałem kubkę tam. A tak.
Ward.
No dalej.
Kelly.
Się gracie jak jakieś kaleki czy co? Dobrze, Berisha.
Odebrał piłkę czysto, ładnie. Dobra pozycja do oddania strzału.
Berisha. No ale... Podaję ci, a ty się patrzysz.
Ward.
Dlaczego? No, Rotherhamem to już dwie przelewki widzę.
Uwaga, może być groźnie.
Mój aut.
I za chwilę rozpoczniemy od bramki.
Aut raczej, no. Moja piłka w sensie.
Na Państwa ekranach powtórka sytuacji, która dała prowadzenie.
Kubka. Ach. Dobrze tam blokada, ale niestety piłka cały czas po stronie przeciwników.
Ward.
Jeśli mu ktoś to zabierz.
Znakomita wymiana. Uderza i piłka w rękach bramkarza.
Ładnie rozegrali, nie powiem.
Gwizdek sędziego, ręka.
O.
Rozpoczniemy od rzutu wolnego.
Tak mi się coś zdawało, że tam coś było. Ale nie byłem pewien. A wrzucimy Kortson. Główka. Aj, szkoda, że to był obrońca.
Kelly.
Trzeba jakoś piłkę wygarnąć i zrobić jakąś akcję.
Ward.
No, ty masz tam iść. Czemu go w ogóle tam puściliście tym skrzydłem?
Dograł w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło.
No bo jak już będzie 2-0, to już nie będzie fajnie.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Stieperman.
Stieperman. Ekstra. Berisha. No i obrońca. Kurcz.
Ależ precyzja, niesamowite zagranie.
Wow. To mi przeszedł. Dobrze. Praise. Żul.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Lecisz. Kurde. Dobrzy, szybcy są ci piłkarze w tym Rotherhamie.
No nie będzie łatwo.
Ward.
Ale spróbujemy już coś strzelić.
Znakomicie, w tempo.
Kurde, czemu nikt tam tego nie przejął?
Uderzenie w stronę bramki.
No taki strzał to nie.
Ach, daleko i niecelnie.
No będzie nieprzyjemnie, jest nieprzyjemnie. Jest nieprzyjemnie.
Ward.
No zobaczymy.
Kelly.
No. No i koniec pierwszej połowy.
Zakończyła się pierwsza połowa meczu półfinałowego. Póki co nie jest dobrze, przegrywają.
Oprócz tej bramki No właśnie, nie jest dobrze. Oprócz tej bramki Rotherhamu w sumie nic takiego się nie działo, ale to nie jest... To nie... Dla nas jest, że tak powiem, niefajnie. Hoffman. Jasula zejdzie, bo w ogóle to spotkanie jest takie niewidoczne. Dobra. Resztę zmienimy później.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku.
Dobra, zobaczymy.
Jesteśmy już z powrotem, by móc dla Państwa komentować dalszy ciąg półfinałowego spotkania Europejskiego Pucharu Narodów.
Tylko nie wiem, czy my jak odpadniemy, to jak przegramy, to odpadamy, czy po prostu
Zespoły walczą nie na żarty. Turniej może być rozgrzewką przed sezonem, ale emocje kibiców i wysiłek piłkarzy są nie mniej prawdziwe.
to jest po prostu mecz i rewanż.
Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
No ale ładnie rozgrywają tu.
Ależ wspaniale grają piłką.
Wow!
No strzela! Niecelny strzał.
Naprawdę nieźle grałem tą piłką, ja nie mam jak podejść. Główka.
Ward.
Tak! Co z tym zespołem jest?
O to chodziło!
Główka.
Gra przerwana, było zagranie ręką.
Dobra. Aha. No dobra.
Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
No ale to jak będziemy tak grać. Wiesz go, no nie mogę, oni są bardziej zwrotniejsi. Szybsi. W ogóle. Rozegraj tu. Pieperman. Pieperman, może to jest zrzutki.
Ma miejsce, by dośrodkować. Wspaniała wrzutka!
Rzut rożny.
Obrońca blokuje tę centrę.
Zrobili zmianę. Tak. To niech co zrobili. Julie! Główka!
Poprzeczka! No zabrakło im szczęścia.
Jo! Ale Sukalo by teraz ładną bramkę z główki trafił.
Czołowym tematem w prasie w ostatnich tygodniach był dopięty właśnie transfer.
Caliguri, Stiepermann,
Ostatecznie Paul Pogba przeszedł do Arsenalu z Juventusu.
Kwota odstępnego nie jest znana, ale nowy nabytek na pewno bardzo się klubowi przyda.
Hoffman. No patrz, Pogba do Arsenalu. Gdzie w realnej piłce chyba by to było niemożliwe.
To było no, może być z tego kartka.
No wiadomo, tam mnie haczył, no. Dobra, rozegraj tu. Hoffman. Ładnie.
Stiepermann.
Rozegraj.
Celnie do partnera. Uderzenie.
Berisha!
Świetnie. Brawa dla bramkarza.
Sorry, że tak się drę, ale to jest każda okazja, każdy strzał, no to już musi być naprawdę.
No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny.
Julie.
Fatalne pudło po naprawdę dobrym rozegraniu. Wielka szkoda.
A takie zmarnowane okazje lubią się mścić.
No niestety, zróbmy jakąś zmianę znowu. Julie już jest tak naprawdę wykończony w sumie. I kogo ja bym mógł tu dać? Bym mógł tu dać Azemiego. I chyba go dam. I jeszcze bym mógł wrzucić tu za Stiepermana, ale to potem. Zrobimy zmianę.
Mamy zmianę w drugiej połowie. Niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić. Inaczej nie odmieni losów tego spotkania.
Spokojnie, tu. Ej, Sukalo, jeszcze ty.
Strata i przy piłce rywale.
O kurde. Ograne jak dziecko.
Spójrzmy dośrodkowanie.
Dobrze, głupka.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Ekstra. Azemi. Azemi. Rozegranie. Piękne.
No już blisko pole karne.
Sukalo. Berisha. Price. Kiesselman.
Piłka w pole karne.
Kuf!
Świetna obrona bramkarza.
Kurde, myślałem, że tam dojdzie ten Azemi, ale niestety.
Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Kelly.
No.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Dobrze. Bardzo dobrze, rozegraj tu.
Hoffman. Piłkę przejmują rywale.
Ale nie temu, tam wchodził ładnie jeden.
Niedługo zobaczymy zmianę.
Kubka. Kiesselman.
Hoffman.
Granie, ładnie, Azemi. A, kurde. Są lepsi, no. Widać, mają lepszych piłkarzy. Zrobimy jeszcze jedną zmianę szybko. Może Frey sobie zmienię. Chociaż Gesselman tutaj w ogóle nie już. No, wejdzie se Lam. Obrońcy. No chyba ciężko będzie tutaj wygrać. Chociaż jest 1-0 tylko.
Będziemy mieli zmianę. Próbował, ale stracił piłkę.
Ekstra. No, podejdź. Sukalo. No Sukalo, ja pierdzielę.
Piłka trafia do przeciwników.
Próbowałem, myślałem, że pójdzie cały czas prosto, to ja mu wezmę, zabiorę tą piłkę ślizgiem, ale niestety.
Ledesma.
Dobrze. Ekstra.
Hoffman.
Hoffman. Lecisz.
Stiepermann.
Pięknie!
Jest szansa, ależ wspaniale.
Berisha! Kuźwa. A tak ładnie było. Główka. Pięknie. Hoffman.
Blisko pole karne, może strzelać. Zdecydował się na strzał. No, zastąpił bramkarza.
Tam nie miałem jak zagrać, już strzelałem. O, nie byłoby jak. Bierz go, bierz go. O kurde, dobra, bramkarz. Spokojnie, szybko, szybko rozgrywamy. Kesselman.
Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się końcowe minuty.
Praise. Berisha. Praise, może to jest zły pomysł. No, raczej. No. Kuźwa. Ale on kurde jest zwrotny ten jakiś koleś.
Do końca regulaminowego czasu gry pozostało 180 sekund.
Nie wiem, kurde, nie zauważyłem, kto to był. Dobrze, rozgrywaj. Sukalo, Stieperman. Berisha, lecisz. Ale wbij mi ktoś tu w pole karne, no nie miałem komu.
Przegrywają jedną bramką, no i mają szansę na wyrównanie z rzutu rożnego.
Rzut rożny, może to będzie... Za bardzo, ale jeszcze jeden.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk.
No, niestety.
Kubka. A, dupa.
Ledesma.
Dobra, porażka, niestety będzie porażka.
Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę.
Kubka, dobrze. Koniec. Niestety przegrywamy 1-0.
No niestety nie uda.
No grali lepiej. O właśnie, ten Smallwood, Richardson, on taki szybki, taki zwrotny. Ciężko mu piłkę odebrać. No niestety. W sumie mecz był wyrównany. To naprawdę bardzo wyrównany, tylko że oni więcej posiadali piłkę. No. Ale strzała widzieliście. Równy mecz. Tak. Byśmy grali w Charlton Athletic, tak? Czy jeszcze rewanże będą? Zaraz zobaczymy. Wyniki, ten, zasłyszałem. No niestety. Nie udało się im dotrzeć, czyli po prostu odpadliśmy. Ale dostaliśmy 9200 czy 920? 920 tysięcy. No dobrze, to prawie milion. Nie najgorzej. Więc... O. Nie tu. Chciałbym ich dać trochę do trenowania. I ładnie główki woleje Beriszy. No i Marcos, bardzo ładnie obrona 2 na 2. A, raport tam. Dobra, raport to raport. No i następny mecz. Już będziemy grać mecz ligowy. Tu są raporty, to tam mniejsza. Z Union Berlin. No dobra, a ja w tym momencie zakończę odcinek. Jeśli wam się podobało, komentujcie, lajkujcie. Czekajcie na kolejne materiały z FIFA 16, jak i z innych serii na moim kanale. Ja się z wami żegnam. Na razie do następnego odcinka. Cześć!
I can't stop.